Jakie kroki podjąć, aby wspierać i kochać siebie? Oto pięć przykładów kroków, które możesz podjąć, aby wspierać i kochać siebie. Krok numer jeden. Powtarzanie afirmacji. Każdego dnia powtarzaj kilka afirmacji. One pomogą Ci poczuć się lepiej i skoncentrować na swoich celach. Na przykład: jestem silna i odważna. Zasługuję na miłość i szacunek. Mogę osiągnąć wszystko, co sobie postanowię. Powtarzanie afirmacji pomaga wzmocnić wiarę w siebie i pozytywne myślenie. Krok numer dwa. Ćwiczenia relaksacyjne. Regularnie, reg-, regularne wykonywanie ćwiczeń relaksacyjnych, takie jak joga, medytacja czy głębokie oddychanie, pomagają uspokoić, zredukować stres i poczujesz się bardziej wyciszona. Praktykowanie tych ćwiczeń regularnie pomaga zachować równowagę w życiu i lepiej radzić sobie ze stresem. Krok numer trzy. Czytanie książek rozwojowych. Regularne czytanie książek pomaga zrozumieć siebie i rozwijać swoje umiejętności. Pomaga zwiększyć Twoją samoświadomość i poczuć się lepiej sama ze sobą. Krok numer cztery. Zdrowe odżywianie. Staraj się jeść zdrowe i zrównoważone posiłki, które dają Ci więcej energii i pomagają poczuć się dobrze. Zdrowe odżywianie jest ważne dla zdrowia i samopoczucia, a także pomaga zwiększyć poczucie własnej wartości i szacunku dla Twojego ciała. Krok numer pięć. Dbałość o relacje. Staraj się utrzymywać bliskie relacje z rodziną i przyjaciółmi, którzy Ciebie wspierają i motywują. Czas, który spędzasz ze swoimi blis-, bliskimi, może dać Ci radość i poczucie przynależności, co jest ważne dla Twojego samopoczucia i poczucia wartości.
Te pięć kroków pomogą Ci w codziennym życiu, aby poczuć się lepiej ze sobą i kochać siebie. Wiadomo, każdy z nas jest inny, więc eksperymentuj. Warto eksperymentować z różnymi technikami, aby znaleźć te, które najlepiej działają dla Twojego indywidualnego stylu życia i potrzeb. Dziękuję Ci bardzo za poświęcenie swojego czasu na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że techniki wspierające na tym kanale przyniosą Ci wiele korzyści w życiu. Zachęcam Cię również do subskrybowania mojego kanału, abyś mogła, mógł otrzymywać więcej porad i wskazówek na temat rozwoju osobistego i duchowego. Z tej strony Gosia Kryger.